Szkoła podstawowa numer siedem w Radomiu tu już od dłuższego czasu w pracach porządkowych pomaga dwóch mężczyzn odbywających karę w areszcie na Koziej Górze. Mają nadzieję, że pomoże im to odnaleźć się na wolności.
Myślę, że, jest, że, że jesteśmy potrzebni dla, dla społeczeństwa, nawet po, po opuszczeniu zakładów karnych. No. To, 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 mamy, to mamy pracę, kontakt z, z, kurczę, z otoczeniem i no, no inaczej kurczę, psychika działa na, na, na każdego z nas.
Wysiłek osadzonych na rzecz szkoły chwalą jej pracownicy. Ich zdaniem to dobre rozwiązanie i korzystne dla placówek oświatowych, bo osadzeni swoją pracę wykonują społecznie.
Współpraca przebiega bardzo dobrze. Panowie się sprawdzają, są bardzo pomocni w pracy w szkole, przy pracach porządkowych. Są przy tym sympatyczni, grzeczni, chętnie wykonują powierzone im zadania.
To nie pierwszy raz, gdy odbywający karę więzienia pomagają w radomskich szkołach. Pojedyncze takie przypadki miały już miejsce wcześniej.
Ponieważ były takie incydenty, że w poprzednich latach pojedynci, pojedynczy aresztanci gdzieś realizowali takie, wspierali szkoły. I skoro było tak dobrze, same pozytywne jakby doświadczenia z lat ubiegłych, teraz skierowałem pismo do dyrektorów szkół, którzy robią pewne remonty i pewne porządki, żeby pokazali, gdzie mogą wykorzystać i jakie mają potrzeby.
W te wakacje osadzeni pomagają w dziewiętnastu radomskich placówkach oświatowych. Łącznie pracuje społecznie dwudziestu pięciu więźniów, których sprawowanie było dobre, a których kara pozbawienia wolności dobiega już końca.